BMB, witam, witam wszystkich. BMB. Witam, witam, BMB. BMB. Jaka czekam na kolegę, bo ma tutaj coś mi dać, nie wiem co jeszcze. No i wracam do domu, ogarniam wam te pozdrowienia tego typu BMB. Ja wiem, tego typu, że nie było filmiku. No, co mam zrobić? PPP. No nie wiem, no wiadomo, że u mnie jest czasowo kiepsko. Ciężko jest ogarnąć jakiś temat, żeby się z wami spotkać, zrobić taki ala mały zlot, czy coś takiego, jest ciężko. Ja też czekam na kolegę, jest naprawdę, że chłodno i deszczowo lekko. Dlatego o Jezu. Ślisko jak cholera. W tym sensie, że tak, śnieg był. No i to wszystko stopniało w tym sensie, że deszcz padał i no i ślisko jest jak cholera. Ja jeszcze kurde czekam, czekam na tego głąba kapuścianego, bo inaczej nie mogę nazwać. Nigdzie nie idę, tylko akurat czekam na kolegę. Jakbyś był chwilę wcześniej na live'ie, to byś wiedział, o co come on. O Jezu. Chłodno jest. A jutro do roboty. Na 6 rano. Tego typu bęben.
Ale śmieszne, ha ha ha, Krzysiek. No. Ja wiadomo, u mnie czasowo jest kiepsko. Czasowo. Ja jak wrócę, zjem sobie kolację, to ogarnę wam te pozdrowienia. Nie martwcie się o to, no bo już wiem, że zaczynacie mi pisać, że was oszukałem lub coś innego. Zaraz ogarnę wam. Na spokojnie. 3 dni bez filmiku. O Boże, łobam. Tego typu łobaben. Takie życie. Co mam zrobić? W jakim sensie, Kacper, mówisz? Bo ja tego nie rozumiem. Pozdrawiam w ogóle Krzyśka Sulima. Pozdrawiam, PMBN. O Jezus. Czekam i czekam. Się doczekać nie mogę. Tego typu łobaby, jak się mówi. Pozdrawiam Szymka Szewczyk. Pozdrawiam cię, BMB. Witam, witam, BMB. O Jezus. Łobaben, jak się mówi. Krzysiek, napisz do mnie na pri. Działa ten dron, działa jeszcze. Jeszcze sobie działa. Ja nie piję piwo. Żadnego alkoholu nie piję. Pozdrawiam Łukasza Wileńsek. Ale wiatr wieje. Cholera.
Pozdrawiam Kuba z Pryja. Odezwij się do mnie Wiktor Kundzia na free do mnie na fanpage'u. U mnie. Tak, ktoś za tą stoi. Ciekawe gdzie. <laughs> Nie, zrobiłem dla was live'a. No bo tak się stęskniliście za mną, tego typu będąc. No i mówię, a, zrobię tego live'a dla was. Mój kolega jakoś nie przychodzi, a mi zimno. Tego typu. Pisałem tutaj ogólnie posta w sprawie telefonu dla Kobry, ale na razie jest nieaktualna tego typu bęben.